Czemu wyglądam jak Marek Mostowiak? No bo wyglądam, jakbym był spod mostu, to idealnie. Nie wiem, patrz, mogę to zmienić. Teraz wyglądam jak... O kurwa mać. Ohoho. <laughs> Ja pier... Ty, jak ja tam rękę wkładam, to jest ciężko wyjąć. Siema, z tej strony Albert. Dzisiaj opowiem wam o nowym buildzie w PoE. <laughs> Niesamowite. Edward Nożyco ręki. No, Johnny Depp. I teraz mam jakieś ręce dziwne. No i tak to jest, jak suchy szampon działa. Nie tłuste, one są umyte tylko suchym szamponem. To jest tak śmieszne, jak przychodzi raz na, no nie wiem, miesiąc osoba jakaś i mówi: ej, używasz czegoś do włosów, super wyglądają. A ty siedzisz od tygodnia z nieumytą banią, jak jebany śmieć. I mówisz: dzięki, nic nie używam, to geny. Nie wyglądają źle. No inaczej, jak wam powiem, że ostatni raz myłem głowę sześć dni temu, no to nie ma tragedii, tak szczerze.